Siemanko zombiaczki, z tej strony Adam i witam was w kolejnym odcinku z gry Dying Light. Dzisiaj kolejna misja poboczna, tak, nocny ognik. I powiem wam szczerze, trochę się boję, no bo to będzie noc, w nocy misja, już wam pokazuję szybciutko zadania. Nocny ognik. Wszyscy wiedzą, że więcej ryb złapie się na muchy niż na cukier, ale jeśli chce się złowić wiele ryb, potrzeba przynęty, a najlepsza przynęta jest ziele zwane nocnym ognikiem. Ryby za nią szaleją. Swoją nazwę roślina zawdzięcza temu, że w ciemności lśni jak ognik. Przynajmniej tak słyszałem. Jakoś sam nigdy nie miałem ochoty wędrować nocami, ale nie o to idzie. Ziele rośnie w kępach, w parkach, ale żeby je znaleźć, trzeba szukać nocą. Dobrze zapłacę za pięć roślin. No to już ustawione wszystko mamy, teraz musimy się tam przedostać. Jesteśmy w bezpiecznej strefie, więc mygl, pygl, bąbel. No i lecimy. Od ciebie się odbije, pozwolisz? Tylko teraz zobaczymy, czy ja tam, za... jeżeli dobiegnę tam za dnia, będzie tam jakaś możliwość. A nie, dobra, czyli nie. Czyli, że tak powiem, tutaj nocą będę musiał przyjść. I tu ją poszukać. Dobra. To wracamy. Chyba że mogę poczekać do zmroku, to jakoś się robiło. Mapa. Umieść, przybliż, legenda. Nie, to się, to nie chyba ta gra. No ale dobra, no dobra, no to wrócimy szybko do tego tutaj domku. Tu poczekamy na noc, stąd śmigniemy. No i tyle tak naprawdę, no spróbujemy. Na pewno nas tutaj pociachają pewnie troszeczkę, ale no dobra, zobaczymy, co da się z tym zrobić. Mogę w końcu trochę polatać. Nie, tu nawet nie mogę użyć. Dobra, my sobie ciebie przeskoczymy. No kurde, mówię przeskoczymy, a nie. Dobra, my tutaj teraz, tutaj, pyk, ty sobie tam pomachaj, a my tutaj szybciutko. Dobra, jesteśmy w bezpiecznej strefie. Idziemy kimnąć. No i prześpimy się do nocy. No i teraz nas czeka wycieczka. Czy przeżyjemy, czy nie przeżyjemy? Oto jest pytanie. Dobra. Pyk. Zawsze mogłem użyć kamuflażu, nie? Aha.
Łocie, panie. Kurde, nic nie widzę. Nie no, jak tutaj? Ja pierniczę. Nie żyjesz. Aha. No to już teraz mamy problem. Uhuhu. Gdy brzeg minimapy zmieni kolor na biały, schowaj się, unikaj wykrycia, by go zgubić. Pościg. A, no tak. Okej, tu jest jeden viral. No dobra, cały czas jesteśmy tutaj. Nie, gdzie my teraz jesteśmy? Jak daleko my jesteśmy? Nie, dobrze. A jakbyśmy tędy poszli. A on tutaj, widzicie? Tu widać na mapie, gdzie oni chodzą. Tutaj nie widzę żadnego na mapie na razie. Dobra. Kurde, tam jest. To na murek ewentualnie, chociaż muszę uważać, bo idzie tu viral. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Dobra, pełne skupienie. Nie, tutaj się nie udało. Może za chwilę się uda. No dobra, gdzie są te zioła teraz, ty? O, mam jeden. Jedna roślinka zebrana. Druga roślinka zebrana. Trzecia. Co to jest? Nie, to nie ta. No dawaj, dawaj, jeszcze dwie. A muszę też zmienić broń.
Dobra, ostatnią jeszcze potrzebuję. Jeszcze jedna. Nie bądź taka. Jest. Mamy piątą. Dobra, to teraz muszę się dostać. Byle jak najszybciej do budynku w sumie. Tutaj sprawdzać, czy nie widać wirali. Kurde. Nie tędy. No wspinaj się, chłopie. Dobra, tu ich chyba nie ma. Tak mi się wydaje, no nie mogę zginąć. Ojejka, tu jest. Ja tutaj mam safe house. Uhu! Udało się, udało się. No to mnie cieszy niesamowicie. Dobra, teraz już może, wiesz co? Lepiej w nocy nie będziemy za dużo chodzić, prześpimy się do rana. Tak jest. Bardzo fajnie, punkty przetrwania się udało zrobić. Niezauważalny. Rangę wbiliśmy jakąś, zaraz sobie zobaczymy. No nie, ale troszeczkę nam tutaj to pomogło. E, dobra, to teraz wracamy. Musimy sobie pyk. O kurde, zdzieliła mnie gnida. No jest viral. Tutaj stąd. Ożeż ty. Dobra, dobra. Jeden dostał z buta. Drugi dostał z buta. Czy jeszcze ktoś tutaj jest? No i pięknie. U, u. Dobra, spadamy stąd. Ożeż ty. A ty na, na pana?
O, tutaj leją mojego kumpla. Zaraz muszę tylko ściszyć telefon. O, właśnie. W ten sposób. A ja myślałem, że to ja ich miałem, kurde, rozwalić. No na luzie. <laughs> A ja ich chciałem tu po łbach ponapierniczać. Dobra, ja muszę tutaj, sorry. Tam jest wieża. Dobra, oj kurde, muszę uważać, bo tutaj chyba plujek był. No jeszcze może tu zrzut uda się nam, bo widzę, że jest. Nie, tu nie mogę. Pięknie. O kurde. Ten miał giwerę gnida. Dobra, to to ja mogę, że tak powiem... Gdzie oni są? Tu był. Kurde, no nic nie widzę, powiem szczerze. Ale dobra, jeszcze dwóch zostało. Tylko ich tu nie widzę. Ten zastrzelony. Tu się pali dziadyga. Dobra.
Ten tutaj, co tu się dzieje? Moment, gdzie jest ten zrzut? Tutaj wariują. A tutaj jest w samym centrum. Nie, dobra, bez sensu, nie będziemy tutaj nic robić. Znaczy to nie, my tutaj chcemy to, zmieniamy broń tak naprawdę, bo te dwie bronie są już nieskuteczne. Ekwipunek. Tasak. I teraz możemy sobie wziąć, co my tutaj mamy? sto osiemnaście, karabinów nie chcemy, maczeta. Łomek sto pięćdziesiąt sześć możemy wziąć, łomek. A sierp rolniczy sto osiemdziesiąt. No dobra, dawaj. No. Łomuś. Gdzie my tu musimy iść? Tutaj. Tych sobie ominiemy. Pykuś. Pyk. Tutaj mamy safe house. Dobra. Nie no kurde, my nie chcieliśmy do safe house iść. My musimy biec dalej, tam właśnie. Czasami głupio się tu wspina, no zobaczcie, po jakiś kurcze. Teraz pod słońce szliśmy, tu sobie przeskoczymy. Ożeż ty. Ui! Ożeż ty, zdzieliła mnie. Gdzie ona jest? Biegnie z tej strony, a gdzie ja mam iść? Tutaj. A czemu jeszcze tyle metrów? Komu ja miałem zanieść te zioła? Uf, uf, uf.
No dalej, dalej, rób się kotwiczko. O, wiral. Ciebie to biorę na jednego strzała, chłopie. Dobra. Czyli co? Czyli my musimy do... Tak mi się wydaje. My tutaj jesteśmy. Ile zostało? sto sześćdziesiąt metrów. On na luzaczku. Aż ty jeszcze mnie... No i pięknie. Cyk, pyk, wjazd z buta. Oddawaj fanty jak masz. Kawa. Papieroski. No i lecimy mu zanieść. Oj, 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 bo jeszcze zaraz ty, no właśnie, muszę się naprawić. <laughs> No co on tak kurcze? No biegniesz tutaj, chodź, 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 chodź. Ożeż ty, no przecież zaraz umrę, ej no. No dawaj ty, bo to już niewiele zostało, żeby mnie tutaj dopadła gnida. Chodź! O cię panie, jeszcze na koniec byśmy zginęli. To ci wiogwa, no nie dała się zrobić tak jak, tak jakbym chciał. No ale dobra, mamy to. Do góry tutaj musimy. Ja to się wchodzi. Nie, no to u góry. A, tutaj są schody. Dobra, na luzie. No, masz.
To znów ty. Powiedz Raisowi, że może się ugryźć w...
No nie.
Ej, co to? Przyniosłeś rośliny?
Mhm.
O, to się nazywa coś. Już nie trzeba będzie szabrować żarcia. Wiesz, wciąż nie mogę cię rozgryźć. Ale to twoja nagroda. Chyba ci się należy.
No i pięknie, gotóweczka. Jak najbardziej zawsze mile widziana. No i pięknie, no i tym pięknym widokiem. O, zobaczcie, jaki piękny widok, Harran. Tam wszystko się pali, zombiaki chodzą, kurde. A my, kurde, na ryby po, te ro, zbieraliśmy roślinki. Także mam nadzieję, że się podobało dzisiaj również, więc zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika, zombiaczki moje. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku z Dying Light. To tyle ode mnie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!